Ahoj, Madagaskar to wielka wyspa o wielu twarzach, wielu obliczach, prawie sześćset tysięcy kilometrów kwadratowych, ale my jesteśmy w specyficznym miejscu, Tamatave, wschód wyspy. Tamatave to najszybciej rozwijające się miasto, przyrost naturalny ponad, ponad sześć procent w skali roku, ponad pół miliona mieszkańców. Służba zdrowia, niestety sprawdziliśmy, mieliśmy potrzebę, działa dobrze, wyższe uczelnie, wiele usług, dużo ludzi mówiących nie tylko oczywiście po francusku, ale i po angielsku. Przede wszystkim jest to miasto portowe na szlaku handlowym pomiędzy Azją a Afryką, które odpowiada za ponad dziewięćdziesiąt pięć procent eksportu, importu dla całego Madagaskaru. Kanał rzeczny prowadzi też z tego miasta do Antananarywy, do stolicy. Całe miasto bardzo przyjemnie rozwijające się w miarę logistyki, urbanistyki, nowych osiedli mieszkaniowych, dlatego wybraliśmy właśnie to miejsce na budowę osiedli mieszkaniowych.